Po pierwszej połowie, gdzie daliśmy się zdominować przez zespół Stelmetu, usłyszeliśmy parę mocnych słów od trenera i każdy sobie też pewnie w głowie powiedział, że tak nie może wyglądać. No nie możemy tak grać, bo to nie jest przedszkole i to jest prawdziwa zawodowa koszykówka, także musimy grać zdecydowanie lepiej. No i trzecia kwarta wyglądała zdecydowanie lepiej, chyba najlepszy fragment w meczu. Doszliśmy zespół Stelmetu. Wydaje mi się, że jeżeli byśmy przełamali ich w tym momencie, gdzie było tam bodajże po 51, jeżeli byśmy przełamali, to mogliby ulec. Natomiast no, to jest bardzo doświadczony zespół i do remisu doszliśmy, natomiast nie pozwolili na to, żeby właśnie ich przełamać. Później rzucili łatwo bodajże 10 punktów i ta przewaga znowu wzrosła do kilkunastu punktów, no i niestety mecz przegrany. Tak, no Brian pokazał, że jest egzekutorem i że bardzo lubi zdobywać punkty. Oby tak dalej, no ja mam nadzieję tylko, że poprawimy obronę i 80 punktów nie będziemy już stracili u siebie w domu, ani nigdzie na żadnym parkiecie. No jeżeli poprawimy obronę, Brian będzie grał na 20 paru punktach. Wydaje mi się, że paru chłopaków też dołoży więcej niż pokazało dzisiaj. To wydaje mi się, że parę meczy z faworytami wygramy.
Nie, absolutnie spodziewaliśmy się. Widzieliśmy, że drużyna z Lublina będzie walczyła, także pokazała te atuty dzisiaj. I to było trudne spotkanie dla nas. W zasadzie zawsze trzeba wywalczyć te punkty na boisku. Nigdy, nigdy indywidualności jakby na papierze nie będą nic znaczyły.
No ale jak przyspieszaliście, to ten dystans robił się spory.
No tak, no. Jeszcze za dużo mieliśmy, myślę, takich przystojów w grze. Natomiast no, koniec końców no, pokazaliśmy no, naprawdę serię takie kilkuminutowe, które mogą cieszyć.
Ostatnie pytanie, jesteście doświadczoną bardzo drużyną, ale czy w trzeciej kwarcie, jak już start doszedł, przy dopingu publiczności, to zajrzało wam widmo porażki w oczy?
Znaczy na takimi <laughs> jakby no, na takimi rzeczami się człowiek nie zastanawia podczas spotkania. Trzeba przewalczyć to i grać dalej. Także no, widzieliśmy, że wynik jest koło remisu, dlatego no, wtedy był nasz czas, żeby odpowiedzieć.